Działka rolno-budowlana o powierzchni cztery tysiące pięćset metrów kwadratowych położona w miejscowości Dobra Nowiny. Charakteryzuje się szerokością dwudziestu trzech metrów i długością stu dziewięćdziesięciu ośmiu metrów. Jest doskonale skomunikowana z Łodzią, co zapewnia łatwy i szybki dojazd do miasta. Dodatkowo posiada dogodny dostęp do autostrady A dwa, co umożliwia szybkie podróżowanie w różne kierunki. Lokalizacja działki jest bardzo korzystna, znajduje się w atrakcyjnym, rozwijającym się obszarze. Dzięki temu inwestycja w tę nieruchomość może przynieść wiele korzyści. Działka jest w połowie budowlana, co oznacza, że można na niej prowadzić zarówno działalność rolniczą, jak i budowlaną. Jest to idealne rozwiązanie dla osób, które chcą połączyć te dwie funkcje. W drodze dostępne są media, prąd i woda. To ułatwia podłączenie działki do niezbędnych usług. Dodatkowym atutem tej działki jest możliwość zakupienia sąsiednich działek. Daje to możliwość rozszerzenia powierzchni działki lub stworzenia większego kompleksu nieruchomości. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy do kontaktu w celu umówienia się na dzień pokazowy.